No bo tak, byłeś head of marketing, teraz e, zmieniła się ta funkcja na bardziej taką rozwojową i nastawioną na wynik, na sprzedaż w pewnym sensie, bo jest revenue. No i pytanie, bo ten marketing e, łączy bardzo dużo rzeczy, w sumie tak jak powiedziałeś, czyli mamy, no co, marketing, czyli pewnie grafika, kreacja, strony, no ale też z drugiej strony ile to generuje przychodów, ile z tego jest efektów, jakie są zyski. Czy jeszcze coś takiego do głowy ci przychodzi, co można byłoby wrzucić w to słowo marketing?
Wiesz co, oczywiście. Jeśli chodzi o Chief Revenue Officer, to przede wszystkim zmiana dlatego, ponieważ nie wiem, czy wiesz, ale ja generalnie jestem też finansistą i to jest jakby takie mocne moje zagadnienie. Dlatego ta cała analityka w moich projektach jest mega istotna, ponieważ fajnie jest jakby mieć opakowanie, ale też fajnie wiedzieć, co tam jest w środku i jak oddziaływuje na zewnątrz, więc dla mnie tak naprawdę analityka liczby, możliwość zweryfikowania tego w każdy możliwy sposób, bo nie tylko taki sposób e, przez narzędzia, tak?
Mhm.
Ja lubię na przykład nawet, nawet pójść po innych działach, porozmawiać, jak to działa, e, jakie są problemy i tak dalej i szczepić to wszystko w całość, bo pamiętajmy, że nawet osoby, które są na pierwszym froncie, one też gdzieś pobudzają konwersję, pobudzają sprzedaż, więc ja nie zapominam tutaj o nikim i ze względu, że to nie tylko jest marketing, ale wszystko, co łączy marketing, czyli wszystkie działy tak naprawdę w koło projektu, staram się jak najwięcej tych rzeczy wyciągnąć.
Mhm.